Witam Was bardzo serdecznie na kanale Detailed Look at Cars. W kolejnym już odcinku zaprezentuję Wam Nissana Note drugiej generacji, który prezentuje się dość ciekawie, ponieważ wyposażony jest w pakiet Sport, czyli w taki zewnętrzny pakiet stylizacyjny. Mój materiał będzie to jak zwykle ukazanie tego modelu z zewnątrz, przyjrzymy się również wykończeniu wnętrza oraz elementom wyposażenia, zajrzymy także pod maskę i podam kilka najistotniejszych parametrów technicznych tego auta. Na samym początku chciałbym jednak podziękować salonowi Nissana w Kielcach przy ulicy Krakowskiej sto sześćdziesiąt jeden za użyczenie mi tego modelu po to, abym mógł go Wam zaprezentować na moim kanale. Jeśli jesteście zainteresowani ofertą tego modelu, to zapraszam Was na stronę internetową salonu, do której link znajdziecie w opisie filmu. Zaczynajmy już prezentację. Ten konkretny egzemplarz wyposażony jest w standardzie środkowej półki wyposażeniowej z kilkoma dodatkowymi pakietami. W skali od jeden do trzech jest to więc dwa i pół. Dlatego należy w trakcie tej prezentacji pamiętać, że możemy to auto jeszcze w coś doposażyć, ale i będę miał o czym opowiadać. Pierwszym elementem wyposażenia jest bezkluczykowy dostęp do auta. Wystarczy wcisnąć przycisk na klamce, a zamek otwiera się lub zamyka. Elementy, które zostały użyte do wykończenia wnętrza w Nissanie Note, zostały zrobione w większości z materiałów nieuginających się pod palcem. Natomiast ogólnie deska rozdzielcza i całe wnętrze sprawia wrażenie bardzo solidnie wykonanego, jak na ten przedział cenowy auta. No i rzeczywiście co do spasowania elementów nie ma się co tutaj przyczepiać. E, tapicerka materiałowa, a same fotele, choć nie są jakoś mocno wyprofilowane, są naprawdę wygodne. Teraz jeszcze zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy kierowcy. Na konsoli środkowej lakierowane czarne plastiki i chromowane obwódki. A teraz odpalimy auto i posłuchajcie pracy silnika. Tak brzmi w tym aucie trzycylindrowa jednostka benzynowa. Niestety te silniki słyną z tego, że nie są zbyt ciche, no i tutaj też jest dość głośno. Ale powiem szczerze, że jeździłem już chyba trzema autami z trzycylindrowymi silnikami i Note jest na tyle wytłumiony, że wypada w tym teście chyba najlepiej. Wszystkie cztery szyby sterowane są elektrycznie, a teraz przejdziemy zobaczyć, jak to auto prezentuje się z zewnątrz.
Nissan Note posiada reflektory do jazdy dziennej oraz przednie reflektory przeciwmgłowe. Tak jak wcześniej wspominałem, auto doposażone jest w zewnętrzny pakiet stylizacyjny. Dzięki niemu tu z przodu dzieje się dość sporo. Przedni wlot powietrza lakierowany w połyskującej czerni, no i kilka muskularnych jak na minivana przetłoczeń. Pakiet Sport zapewnia nam również ciekawie prezentujące się szesnastocalowe felgi ze stopów metali lekkich. W tym momencie może warto wspomnieć o układzie jezdnym. Powiem szczerze, że auto prowadzi się zaskakująco dobrze i nie spodziewałem się, że minivan będzie tak dobrze wchodził w zakręty. To pewnie za sprawą dość sztywno zestrojonego zawieszenia. Tak więc słowo sport to nie tylko pakiet stylizacyjny. Ale sportowe aspiracje tego auta niestety sprawiają, że wszelkie nierówności dadzą nam się we znaki. Kierunkowskazy w technologii L E D w bocznych lusterkach regulowanych elektrycznie z funkcją podgrzewania. W lusterku znajdziemy również jedną z czterech kamer, która wchodzi w skład systemu kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Tylne szyby przyciemniane, jeśli chodzi o bok auta, to zwróćcie uwagę jeszcze na progi boczne, no i te przetłoczenia przeciągające się przez cały bok. Naszą uwagę przyciąga teraz tył auta. Tylny spoiler jest naprawdę sporych rozmiarów, mm, zwłaszcza jak na minivana. Yy, Zderzak jest bardzo masywny, jest tu sporo takich ciekawych przetłoczeń, no i ta dolna środkowa część jest stylizowana na włókno węglowe. Powiem szczerze, że wygląda to dość ciekawie i agresywnie. Nie mogę powiedzieć, że ten pakiet sportowy nie pasuje do minivana, natomiast mocno kłóci się z jedną rzeczą, mianowicie z silnikiem. Trzycylindrowy silnik o mocy dziewięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych to troszeczkę za mało jak na taki zadziorny charakter z zewnątrz. Przejdźmy teraz do środka i opowiem Wam nieco o elementach wyposażenia. W drzwiach znajdziemy schowek z miejscem na butelkę. Po lewej stronie od kierownicy mamy panel, na którym możemy elektrycznie regulować lusterka boczne. Mamy również wyłącznik systemu start-stop, y, przycisk od systemu Safety Shield, y, wyłącznik E S P, regulację wysokości, y, świateł, a także przyciski od, y, deski rozdzielczej, dzięki którym ustawiamy jasność zegarów oraz dane, które będą nam się pokazywać na tym środkowym wyświetlaczu. Z poziomu tego panelu oczywiście regulacja szybami, blokada okien, a także blokada drzwi. W pakiecie Sport dostajemy perforowaną kierownicę, która jest wielofunkcyjna, mamy na niej przyciski do zarządzania tempomatem, a także do zarządzania multimediami i telefonem, którego możemy połączyć z systemem multimedialnym za pośrednictwem Bluetooth.
Nissan Note został wyposażony w kolorowy wyświetlacz dotykowy pięć i osiem cala. Wszystkie opcje dostępne są oczywiście na ekranie. Poza tym mamy takie fizyczne, bardziej intuicyjne przyciski, e, obok ekranu.
Nowe w wyjątkowej promocji aż dwadzieścia procent taniej. Tylko
Jak zadbać o własne finanse.
Natomiast do dyspozycji mamy sześć głośników. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy możliwość połączenia telefonu za pośrednictwem Bluetooth. W tym miejskim minivanie, bo myślę, że tak go mogę nazwać, bardzo przydatnym gadżetem jest system kamer trzysta sześćdziesiąt. Mamy tutaj, e, wyświetlany obraz z kamery tylnej oraz taki widok z lotu ptaka, który powstaje dzięki obrazowi z czterech kamer. Do dyspozycji mamy również nawigację satelitarną. W tej wersji wyposażenia mamy automatyczną klimatyzację. Na tej konsoli możemy również włączyć podgrzewanie bocznych lusterek. Nieco niżej znajdują się dwa cup holdery. Pięciobiegowa manualna skrzynia biegów. Przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie włączają nam się czujniki parkowania, no i system kamer trzysta sześćdziesiąt. Tryb jazdy ekologicznej. Warto wspomnieć, że koło zegaru znajduje się również wskaźnik jazdy ekologicznej, który pokazuje nam, jak ekologicznie w danym momencie podróżujemy. Zabezpieczenie drzwi tylnych przed otwarciem przez dzieci, przegroda na telefon, gniazdo dwanaście woltów, no i taki większy schowek. Kolejne dwa schowki znajdziemy po stronie pasażera. W tym górnym mamy również gniazdo U S B oraz wejście aux in. Osłonka przeciwsłoneczna z lusterkiem, natomiast bez podświetlenia. Ok, to by było na tyle z przodu. Przejdźmy teraz zobaczyć, co Nissan Note oferuje pasażerom tylnej kanapy. W drzwiach znajdziemy schowek z miejscem na butelkę.
Dużym plusem zwłaszcza w tego typu aucie są drzwi, które otwierają się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. To naprawdę pasażerom tylnej kanapy ułatwia wsiadanie i wysiadanie do auta. Jeśli chodzi o ilość miejsca z tyłu, to powiem szczerze, że jest naprawdę dobrze. Ja mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu i spokojnie mam jeszcze tutaj zapas przestrzeni dla siebie, a fotel kierowcy jest ustawiony pode mnie. Kolejnym plusem jest to, że tunelu środkowego praktycznie nie ma. Warto wspomnieć, że na zewnętrznych miejscach kanapy znajdziemy również mocowania Isofix. Ok, przejdziemy teraz do bagażnika. Zanim bagażnik, to trochę o bezpieczeństwie. Do aktywnych systemów bezpieczeństwa niewątpliwie należy system Safety Shield. W jej skład wchodzą system ostrzegający o pojazdach znajdujących się w martwym polu, system ostrzegania o niezamierzonej zmianie pasa ruchu i ostrzeganie o obiektach, które mogą się znaleźć na drodze podczas cofania. Bezpieczeństwo bierne to przede wszystkim system poduszek powietrznych. A teraz przejdźmy już do bagażnika. Jego pojemność przy rozłożonej tylnej kanapie to dwieście dziewięćdziesiąt pięć litrów. Po obu stronach mamy takie małe haczyki. Po prawej podświetlenie przestrzeni bagażowej. Po obu stronach mamy takie małe przegrody na jakieś drobne przedmioty, aby nie fruwały nam po całym bagażniku. Pod podłogą bagażnika znajdziemy dojazdówkę. Tylna kanapa dzielona jest w stosunku sześćdziesięciu do czterdziestu. Zdążyliście już pewnie zauważyć, że po złożeniu tylnych siedzeń podłoga nie jest płaska, natomiast zauważcie, że z boku na ścianach bagażnika znajdują się takie prowadnice, które służą do odpowiedniego ustawienia podłogi bagażnika, tak aby wraz ze złożonymi siedzeniami powstała płaska powierzchnia. Po złożeniu siedzeń pojemność bagażnika wzrosła do tysiąca czterystu sześćdziesięciu pięciu litrów. Przejdziemy teraz do wlewu paliwa i opowiem Wam nieco o spalaniu. W cyklu mieszanym producent obiecuje nam cztery przecinek trzy litra na sto kilometrów. Wydaje mi się, że ten wynik jest bardzo zbliżony do tego, który można osiągnąć na takiej trasie przy prędkościach dziewięćdziesiąt do stu kilometrów na godzinę. Natomiast w mieście pięć litrów to jest taka najbardziej optymalna wersja do przyjęcia. Ja przy testach zero do setki osiągnąłem wynik, y, niecałych siedmiu litrów. Myślę, że taki wynik uzyskamy również przy takich prędkościach autostradowych sto czterdzieści kilometrów na godzinę, no bo jednak jest to ta trzycylindrowa jednostka benzynowa.
Odpaliłem silnik, otwieram maskę, no i teraz opowiem Wam nieco o jednostce, którą znajdziemy tutaj pod maską. No a co tutaj znajdziemy? Tak jak wspominałem, trzycylindrowy silnik benzynowy jeden dwa o mocy dziewięćdziesięciu ośmiu koni. Moc ta pozwala Nissanowi Note rozpędzić się do setki w niecałe dwanaście sekund, dokładnie w jedenaście i osiem setnych sekundy, a prędkość maksymalna tego auta to sto osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Podsumowując, dla mnie Nissan Note jest autem na pograniczu różnych segmentów. Nie jest to ani minivan z prawdziwego zdarzenia, ani hatchback, a pakiet Sport nie sprawia również, że jest to auto sportowe z racji na gamę silnikową, jaką mamy tutaj dostępną. Niewątpliwie wypełnia on jakąś niszę. Pytanie tylko, jak dużą. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, abyś nie przegapił żadnego z nadchodzących odcinków. Trzymajcie się, na razie.